Start!
Szymon idzie.
Nasza dama to Wapenrok granatowo-czerwony, jej przeciwnik Szymon czarne płaty, troszeczkę wyższy i żółta tarcza. I oklaski, proszę Państwa, dla nich. Doping jak najbardziej wskazany. Przypominam, walczy Laura i Szymon.
Ładnie, mocniej trochę, bardzo ładnie, ale mocniej, Szymon. Tarcza wyżej. Idź. Do przodu.
Obydwoje zawodników typowe zbroje XV-wieczne.
Tarcza. Szymon, tarcza.
Tak jak już Państwo słyszeli, pewno już kilkanaście razy w przeciągu wszystkich tych turniejów, które się odbywały. W chwili obecnej mamy jakieś 26 stopni, czyli prawie optymalną temperaturę.
Szymon, tarcza i ostro do przodu.
Najlepiej było, gdyby jeszcze nie było słońca. Niestety słoneczko jest, a więc ich jeszcze dodatkowo dogrzewa w tych zbrojach.
Z góry, z góry. Tarcza i z góry.
A więc półtorej minuty ciągłej walki jest to jak najbardziej sport już na wytrzymałość. Jeśli ktoś będzie miał ewentualnie ochotę, możemy później udostępnić zbroję, my go przegonimy tutaj po polu i zobaczymy, jak sobie da radę. I stop! Narada sędziów. Sędzia główny właśnie zbiera informacje od sędziów narożnych, także za chwileczkę będziemy wiedzieli, kto jest zwycięzcą.
Szymon! Szymon! Szymon!
I oddaję mikrofon.
Zwycięstwo dla małego dzielnego rycerza Laury. Ale było bardzo.